<clears throat> Nagrodę dla gry roku otrzymuje Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Najlepsza gra niezależna? Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Najlepsza muzyka? Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. A zwycięzcą w kategorii najlepsza gra wyścigowa lub sportowa lub ekspedycja zostaje Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy. Brawo, brawo. Jezusie, przecież po tym wydarzeniu to szef twórców Clair Obscur to jest pewnie obwieszony orderami jak sowiecki generał. Tym razem organizatorom Game Awards udało się coś, czego nie dokonali nigdy wcześniej. Mianowicie po raz pierwszy po całym tym show, w którym nagrody są tylko na doczepkę, bo każdy i tak czeka wyłącznie na zwiastuny nowych gier, ktoś faktycznie komentuje wyniki plebiscytu. A to dlatego, że Clair Obscur Expedition trzydzieści trzy, czyli tytuł, na który jeszcze z rok temu czekali tylko fani turowych er pe gów i ja, bo ja od początku wam mówiłem na kanale, że to będzie zajebiste, pobił rekord wszechczasów, czyli jedenastu lat pod względem liczby zdobytych statuetek. Zgarnął ich bowiem aż dziesięć i zdeklasował wręcz dotychczasowego lidera, czyli The Last of Us Part dwa, które takich nagród miało kilka lat temu siedem. siedem, żałosny rezultat. I żeby nie było, dla mnie też to jest wybitna produkcja, swoją drogą to mój film o moich grach roku będzie już za kilka dni. Natomiast troszkę mi tak szkoda pozostałych nominowanych. Gra roku, spoko, rozumiem. Wydaje mi się, że te gry roku to w ogóle co roku nam starają się jakby przypominać o tym, że jakieś gatunki gier istnieją i mają się dobrze i jednak są spoko, no bo teraz mamy te turowe er pe gie. Rok temu były platformówki, a przecież platformówki to tylko na Nintendo, a i tam nie są warte tych trzystu złotych. Wcześniej mieliśmy Baldura, czyli rozbudowanego er pe gie, It Takes Two, czyli kooperację, no wiecie, w którą stronę to zmierza. Kierunek artystyczny, narracja czy nawet muzyka, spoko, zasłużone, ale już mogli sobie odpuścić najlepszą grę indie, czy nawet najlepszą debiutancką grę indie, bo owszem, to nie jest produkcja triple A, a założyciel studia Sandfall miał na początku tylko marzenia, ambicje i miliony dolarów od ojca. Serio, zapraszam do mojego filmu. No i troszkę mi po prostu szkoda wielu innych świetnych tytułów, które przez to głupie Clair Obscur troszkę na tej gali przepadły. Tyle dobrego, że chociaż statuetkę dla najlepszej gry mobilnej zgarnął tytuł o antropomorficznych koniach, babach anime biorących udział w wyścigach. Mam tysiąc pięćset godzin i still counting. Pozostałych laureatów widzicie na ekranie. Moim zdaniem największą żenadą jest nagroda dla drugiego sezonu The Last of Us jako dla najlepszej adaptacji gry. Pierwszy był spoko, oglądałem go z żoną, byliśmy zafascynowani, a teraz jak oglądaliśmy drugi, to aż wręcz było mi przed nią głupio, że jej opowiadałem, że tutaj to się fabuła rozwinie i w ogóle The Last of Us dwa było fajne. Było, ale serial nie jest.
Z drugiej strony dobrze, że coś tam skapnęło Silksongowi ostatecznie i Hadesowi dwa, bo zasłużyły. Ale dobra, wiem, że przyszliście tutaj głównie po wieści o nowych grach, no bo w ostatnich latach to właśnie Game Awards przejęły rolę tej największej imprezy, na której jest zdecydowanie najwięcej fajnych gamingowych niespodzianek. Takiej, wiecie, nocy marzeń.
Och, ale mi się gówno przyśniło.
No bo właśnie też na polski czas to jest w środku nocy. Tak więc dobrze, z racji tego, że pewnie też wielu z Was nie oglądało, to przybliżę Wam najciekawsze moim zdaniem nowości z The Game Awards i myślę, że to moim zdaniem jest tutaj kluczowe, bo moją uwagę zwróciły inne tytuły niż w większości branży, ale ja znam swoją widownię i wiem, co też Wam się spodoba. Zapraszam. Star Wars Galactic Racer, czyli duchowy spadkobierca kultowego, i tutaj nie nadużywam tego słowa, kultowego Star Wars Episode jeden Racer, które było tak wspaniałe, że do dziś, do paru, do, do parę dni temu, co jakiś czas włączam sobie remaster tej gry. Będzie rozbudowana kampania fabularna i wraca Sebulba, a zawsze typa lubiłem, bo tak mu dobrze z oczu patrzy. Premiera w przyszłym roku, robi to nowe studio, ale troszkę pogrzebałem w ich życiorysie, zrobiłem lustrację i okazało się, że założyły je jakieś tam szychy z Criterion Games, czyli studia, które zrobiło Burnouty i kilka z tych lepszych Need for Speedów, tak więc powinno być spoko. Reżyser Mass Effecta robi z kolei Star Wars Fate of the Old Republic, czyli takiego nowego R P G właśnie w stylu Mass Effecta i takiego nowego Kotora. Też pięknie i też super, ale wnioskując po cinematic teaserze, który trwał minutę i nie pokazywał rozgrywki, to pogram sobie w to za pięć lat na moim P S sześć Pro. Ale tam wiecie, Star Warsy to jest pójście na łatwiznę, bo Star Warsy każdy zna i prawie każdy kocha. Zrobić nową markę to jest prawdziwa sztuka, a już szczególnie zrobić nową markę, która zgrabnie obśmiewa stare. Bradley the Butler, mimo że brzmi idiotycznie, to chyba będzie coś fajnego. Wydaje mi się, że hasło byli pracownicy Ubisoftu zakładają własne studio i robią coś lepszego niż Ubisoft ostatnio zyskuje na popularności, no bo tak samo było choćby z tym Clair Obscur. Tutaj poszło to w zupełnie inną stronę, bo w kreskówkową. Czuję mocnego ducha Gexa i Conker's Bad Fur Day, czyli będziemy mieli grę przesiąkniętą popkulturą z nieco wulgarnym bohaterem i parodiującą inne gry, bo w zwiastunie futrzak trafia do światów Bloodborne'a, Cyberpunka i The Last of Us. Świetna rzecz, na razie tylko na kompy, no ale w sumie mam komputer, więc mnie akurat nie szkoda. I dodatkowe pokłady nadziei i bonusowy jeszcze plusik za to, że reżyserem jest David Solani, czyli koleś, który wcześniej pracował w Ubisoftie, Milan i zrobił Mario plus Rabbids i to jest ten, który niegdyś się popłakał ze wzruszenia, jak zobaczył, że o jego grze na scenie mówi Shigeru Miyamoto, czyli twórca Mario, więc no widać, że to jest typ, któremu pasji raczej nie brakuje. I miękka faja, więc nie, nie krytykujmy tej jego gry, bo mu przykro będzie. Na dwa takty wraca też Tomb Raider. W dwa tysiące dwudziestym szóstym na trzydziestolecie marki Remake pierwszej części, przy którym współpracuje również polskie studio Flying Wild Hog, a rok później zupełnie nowa odsłona Tomb Raider Catalyst. I czuję tutaj właśnie nie, że zrobili Tomb Raidera na nowo dla nowych czasów, tylko że wraca taki stary, dobry Tomb Raider. Czuć taki radosny zew przygody, a nie chlip, chlip, ja biedna kobieta przeciwko światu sama, jebany patriarchat. Co do tego remake'u, to pewne drobne zmiany w oprawie wprawne oko zauważy. Super, ekstra. A o burzliwej historii całej marki Tomb Raider to sporo pisałem w mojej książce, więc zachęcam. Orbitals to jest ex na Nintendo Switcha dwa, chociaż pewnie tylko czasowy. I dobrze, bo wiele osób powinno to zobaczyć. Jest to zupełnie nowa marka, koopowa, inspirowana takimi grami jak Split Fiction. Natomiast co najważniejsze, wygląda jak chińska bajka. Ale nie, że chińska bajka, antropomorficzne konie dwa tysiące dwadzieścia pięć przegrywowane, tylko jak anime z lat osiemdziesiątych pełne nostalgicznego klimatu. Jeżeli chodzi o styl graficzny, to już teraz widać, że arcydzieło i mam tylko nadzieję, że cała reszta dotrzyma kroku, bo grałbym nawet tylko po to, żeby sobie popatrzeć. Ale nawet o dziwo o tytuł najładniejszej koopowej gry na Nintendo Switcha dwa na Game Awards Orbitals musi walczyć, bo pojawiło się też multiplatformowe Out of Words wykonane w technice animacji poklatkowej. Doświadczenie mnie uczy, że czasami takie tytuły nie mają akurat nic do zaoferowania oprócz ładnej oprawy, ale serduszko moje marzy, aby to wyszło, bo patrzyłbym. A widzieliście Screamera? O tym, że kreskówkowy styl i samochody do siebie pasują, to wiem jeszcze od czasów automodelisty. Arcade'owe wyścigi z absurdalnymi poślizgami też lubię, więc będę w to grał jak szalony. Nawet jakaś fabuła będzie. Ale ja to generalnie wciąż czekam przede wszystkim na to, aż jakakolwiek gra będzie godna wyświetlenia na moim gamingowym monitorze M S I, bo on został zaprojektowany z myślą o przyszłości, a przyszłość nadejdzie dopiero w przyszłości. Jeżeli chcecie mieć idealny monitor i do peceta, i do konsol, to wasz quest poszukiwawczy uznaję za zakończony. Gratulacje, plus pięćdziesiąt expa, minus trochę złotych. M P G trzy dwa dwa U R X Q D O L E D. Spokojnie, nazwa to najmniej fascynujący element. trzydzieści dwa cale, Q D O L E D, świetny H D R, najnowszy DisplayPort dwa jeden A, dwa razy H D M I dwa jeden pod konsolę i jeszcze U S B typu C z przesyłaniem obrazu i ładowaniem. cztery K przy dwustu czterdziestu hercach, czas reakcji tylko zero przecinek zero trzy milisekundy, gray to gray, czyli znacznie szybciej niż mój mózg myśli. Czyli tak jak sądziłem, jedynym słabym punktem tej konstrukcji jest człowiek. Szczególnie jak się zagapię na grafikę, bo podłączałem go testowo pod potężnego kompa M S I z Intelem Ultra siedem, R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt i trzydziestoma dwoma gigabajtami RAM. Teraz ten RAM jest wart pięć milionów złotych. Że O L E D się wypali? A nie boicie się tych wielkich metalowych ptaków na niebie? Ludzie, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to jest rok technologii M S I Care dwa zero, która chroni matrycę i gwarancji na wypalenie ekranu, znaczy na brak tego wypalenia, na pełne trzy lata. Idealny świąteczny prezent dla gracza. Niestety nie znam innych graczy, więc kupię sobie. Wiadomo, nie tania rzecz, wiem, że ustaliliście sobie rodzinny budżet prezentowy do stu złotych, ale gwarantuję Wam, że jak zobaczycie miny rodziny, kiedy wrzucicie tego M S I pod choinkę, to zakup opłaci Wam się jeszcze bardziej, bo myślę, że przez najbliższy rok Niczego oprócz tego monitora nie będziecie oglądać. A i jakby co, to możecie też zostać fanatykami M S I, bo mają w ofercie nie tylko kompy i monitory, ale też słuchawki, klawiatury czy myszki. Konkretną datę premiery dostała też w końcu tajemnicza Pragmata od Capcomu, która też w końcu przestaje być tajemnicza, bo na Steamie wylądowało demko i zaraz je sobie ściągnę, właśnie na tego kompa, o którym mówiłem. Pamiętam, że tę grę zapowiadali jeszcze przed premierą PlayStation pięć, więc miło, że w końcu coś tam z łaski swojej wypuszczą. Co jeszcze bardziej niespodziewane, już w dniu swojej premiery, w kwietniu, gra ukaże się również na Nintendo Switcha dwa i pewnie w ramach cięcia grafiki tamta dziewczynka będzie łysa. I dostanie nawet swoją figurkę Amiibo, która wygląda dość niepokojąco i bałbym się trzymać taką w domu. No, Capcom bardzo ładne i pełne wsparcie dla Switcha dwa. Przypominam, że Resident Evil dziewięć i tak samo zresztą jak siedem i osiem również będą. W kwietniu debiutuje też Saros, to ten miliarder, co T V N finansuje, nowa gra od twórców Returnala, która w sumie wygląda bardzo podobnie, czyli mamy roguelike'a i dużo, dużo strzelania, ale w otoczce, która trafia do mnie jakoś bardziej i w dziwny sposób jest fascynująca. Super miłe zaskoczenie to Lego Batman, bo to jest taki następca trylogii Arkham, z tym, że z dużą dawką humoru, ale też ma rozbudowane miasto, masę możliwości, jeżdżenie Batmobilem, premiera na wszystkim dwudziestego dziewiątego maja. I co, Rocksteady? Warto było robić to Suicide Squad? Super modną grę usługę? No zobaczymy, co teraz się lepiej sprzeda, czy to, czy to wasze coś, czy, czy Lego Batman. Hm. Dobra, a teraz pora na sekcję gier, które mnie jakoś personalnie mocno nie ruszają, ale wiem, że wiele osób na nie czeka i obiektywnie są intrygujące, więc wspomnieć o nich przynajmniej wypada. Divinity od twórców Divinity i nowa odsłona nosi tytuł po prostu Divinity. Przepiękny, pełny kontrastów, intrygujący jak diabli zwiastun, który nie ma jednak nic wspólnego z rozgrywką i nie ma daty premiery, a Lariani się nie spieszą, w sumie dobrze, więc póki co staram się nie podniecać, bo jeszcze nawet nie przeszedłem tego Baldura, więc no co z tego, że tutaj zwiastun pokazuje, jak tam fajnie kiedyś się paliło starymi dziadami w piecu. A właśnie, i a propos starych dziadów, to typ, który pełnił kiedyś ważną rolę przy projektowaniu Uncharted i The Last of Us, założył własne studio i odszedł zupełnie od tego swojego starego kierunku. Teraz robi platformówkę, w której sterujecie starą babą. Wchodzicie po schodach, tylko, tylko to jedno i ten gameplay na piętnaście godzin. A do tego ta kobieta, jakże stereotypowo, jest czarownicą. Widzicie, gość od The Last of Us odszedł z Naughty Dog, żeby zrobić coś zupełnie innego, a typ, który wymyślił Yakuzę, w sensie serię gier, a nie, że tę całą organizację, odszedł sobie z Segi pięć lat temu i tak myślał, myślał, jaką by tu grę zrobić.
I robi Yakuzę, tylko że pod innym tytułem. Nosi to nazwę Gang of Dragon. Exodus. Mówią, że to jest następca Mass Effecta, ale z tymi animacjami mord to chyba Andromedy. Widzę, że sporo ludzi czeka, ale mnie to jakoś zupełnie nie rusza. Dla mnie wygląda jak z jakiegoś generatora. Control dwa w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, więc też ekstra, z tym, że na zwiastunie bardzo mało rozgrywki, a to, co pokazali, wygląda jak typowy slasher. Troszkę zaskoczonko w takim razie, no i czekam na więcej informacji, żeby ocenić, czy mnie to jakoś bardziej interesuje, czy będę grał, czy nie. Do tego pojawiło się troszkę gameplayu z Lords of the Fallen dwa, a zero zero siedem First Light próbował mieć swój Keanu Reeves w cyberpunku moment, bo ogłosili, że w tej grze przeciwnikiem Jamesa Bonda będzie Lenny Kravitz. Czy Lenny Kravitz się wcieli w tego przeciwnika, to się super składa, bo akurat zawsze jak na niego patrzę, to mam jakoś tak ochotę mu w pysk strzelić. Fajnie. Ogłosili nowe samolociki Ace Combat osiem, no i pojawił się świeży zwiastun Phantom Blade Zero, czyli chińskiej gry o chińskich sztukach walki. Jakoś tak wszystko jest ostatnio o legendach i świecie wschodu, ale całkiem mi się podoba, na tyle, że pewnie kupię, ale dopiero we wrześniu dwa tysiące dwudziestego szóstego. Chyba że wcześniej, bo w lutym skuszę się na Nioh trzy i już mi się ten setting przeje. Jakichś tam największych krapów czy zwiastunów, zwiastunów, zwiastunów to nawet nie omawiałem. A zapomniałem o Megamanie, ale to tam i tak, no nic ciekawego, bo nie poszli tym razem w jego najfajniejszy, najbardziej ikoniczny design. Szkoda, że nie sprawdziły się te plotki o Polakach, że może coś tam C D pokaże, jakiś dodatek do Wiedźmina trójki, tak trójki albo do Cyberpunka z okazji pięciolecia. No ale nie można mieć wszystkiego. Myślę, że całkiem fajna gala z całkiem zróżnicowanymi grami, ale oczywiście możecie mnie wyprowadzić z błędu i powiedzieć, że totalny szajs, podobnie zresztą jak mój film. Więc zostawcie łapkę w górę albo łapkę w dół i podbijcie, jeżeli Wam się podobało. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.